Dzięki.
Życzenie, życzenie.
Hmm? Czego mogę sobie życzyć? W sumie to niczego, bo... bo wszystkie moje życzenia właśnie się spełniły. <laughs>
Sto lat! Luna! Luna!
Mua! Mua! Dzięki.
Chodź za mną!
Aj!
Uuu, wow! Miau!
Hej! Co robisz, królu Pawiu?
Mm, to była część choreografii. A może myślałaś, że miałem jakiś inny powód?
Doskonale wiesz, że tego wcale, a wcale nie było w choreografii.
Mm, ale wyszło fajnie.
Tak, tak, ale wiesz co? Mogło być jeszcze fajniej.
Mm. Wow! Wow! Hej!
Patrzcie!
Wow!
Jak pięknie! O.
Ja!
Patrzcie!
<laughs>